Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu na naszym kanale. Jestem mega zaspana. Nie wiem czemu, bo spałam w sumie długo, e, a nie mogę się totalnie obudzić. I wiecie co wymyślił mój narzeczony? Że dzisiejszego poranka zabiera mnie na padla. Na padla. Ja i bieganie. Plus ja i bieganie i odbijanie piłki. <laughs> Ja wiem, że to będzie jakaś katastrofa. Dosyć, że ja mam tak złą kondycję, że ja się męczę od razu, to odbijanie piłki ze mną, no nie idzie to w parze i wiem, że może być to katastrofa, ale Michaelowi bardzo zależy, żebyśmy poszli razem, więc pójdziemy, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie <laughs> fajnie i mam nadzieję, że nie będę tego żałować. Coś czuję, że jutro nie będę mogła się ruszyć, ale idę. Idę, sprawię mu przyjemność i idę. Mam też cichą nadzieję, że ten jego pomysł spowoduje to, że mi się zachce znowu jakiegokolwiek ruszania się, bo mamy połowę lutego. Powiem wam, że ja od stycznia nie trenuję boksu. Kto wie, ten wie, że ja ten boks trenowałam i go trenowałam prawie rok czasu, bo zaczęłam początkiem tamtego roku i do końca roku naprawdę się trzymałam tych treningów, raz w tygodniu chodziłam i tak jak właśnie mówię, ja nie jestem w ogóle sportowa, ja nic nie ćwiczę, po prostu mi się nie chce i wiem, że <laughs> powinno mi się zachcieć, żeby po prostu się lepiej czuć ze sobą, jakbym się w jakikolwiek sposób ruszała. No i ostatni raz na boksie byłam początkiem stycznia. I mój trener też miał przerwę, więc też nie było tak, że ja zrezygnowałam z własnej woli, tylko umówiliśmy się, że wracamy końcem stycznia, początkiem lutego do treningu. Po prostu był na zwolnieniu lekarskim. No i napisał do mnie już jakiś czas temu, że już jest gotowy, że mogę już wracać, że mogę przychodzić, ale ja nie mogę się zmotywować, żeby tam wrócić, więc mam cichą nadzieję, że jak dzisiaj się trochę poruszam, to znowu mi się zachce jakiegokolwiek e, treningu i że na ten boks wrócę, bo rzeczywiście mi się to podobało. My kiedyś raz poszliśmy w ogóle na squasha i mi się to mega podobało. E, Co prawda miałam problem z tym odbijaniem piłki, że nie <laughs> mogłam w nią trafić, ale było fajnie, więc mam nadzieję, że padel też będzie ok. Ja mam jeszcze ten problem, że jak wiecie, jestem trochę ślepa i ja powinnam nosić soczewki, których nie noszę. W dalszym ciągu nie poszłam, nie kupiłam tych soczewek i powinnam mieć okulary, więc mam nadzieję, że tą piłkę <laughs> będę widziała, żeby ją móc w ogóle odbić chociaż raz. Jak już tu siedzę, to Wam pokażę moje nowe odkrycie, z którym się tak bardzo polubiłam, że muszę zamówić kolejną rzecz, tylko że to jest po prostu wszędzie niedostępne. Ja to znalazłam u mnie w drogerii Jawa, Jakoś tak to się ta drogeria nazywa. I tak weszłam i patrzyłam i akurat była ostatnia sztuka, więc kupiłam. A są to kropelki brązujące z Essence. Nie dosyć, że one wyglądają identycznie jak Drunk Elephant, nawet te pudełeczko, to z tego, co też e, słyszałam różne opinie, nawet są lepsze, bo tamte czasami zostawiają jakieś plamy albo się rolują, a te są naprawdę ekstra. Ja je daję albo do kremu nawilżającego, albo do kremu B B, ten z Erborian jest e, super i naprawdę ta twarz wygląda tak ładniej. Jest taka bardziej opalona, jest taka bardziej promienista, więc jak szukacie fajnych kropelek brązujących, to te Wam szczerze polecam. Na internecie myślę, że je dostaniecie, ale stacjonarnie jest z nimi duży, duży problem, bo po prostu są wszędzie wyprzedane. Ja sama muszę chyba sobie po prostu na internecie zamówić, zamówię z dwa opakowania, bo one kosztują siedemnaście złotych, szesnaście, zależy gdzie, a te z Drunka, z Drunk Elephant kosztują prawie dwieście chyba. Jakoś tak mi się to kojarzy, ta cena, więc naprawdę się opłaca i chciałabym sobie je kupić już na zapas, żeby po prostu sobie leżały, bo są naprawdę mega, mega fajne.
Przychodzę do domu i u mojej niuni nie widzę ani iskry zapału i motywacji <laughs> do tego, co wymyśliłem. Ja jestem już po porannej piąteczce, czuję się najlepiej na świecie i teraz idziemy jeszcze na kolejny trening, także dzisiaj mamy sportowy dzień, a ty widzę, żebyś sobie chciała w tej bluzie zasnąć. <laughs>
Jest zimno, jestem śpiąca.
Zimno ci? A ja wyszedłem tak z siłowni i ludzie się na mnie patrzyli jak na debila.
Puknij się w głowę.
<laughs> Chociaż ostatnio byłem na padlu i coś mi się stało w pachwinie, ale dlatego, że się nie rozgrzałem, a dzisiaj jestem rozgrzany i ty też masz się rozgrzać przed dzisiejszą rozgrywką. Pewnie ta rozgrywka będzie, że ja będę sobie stał w miejscu i będę odbijał, a ty będziesz sobie, a ty sobie będziesz latać po, po bokach.
A ja będę latała i próbowała znaleźć piłkę.
<laughs> Niestety róże opadają. Czy to znak, że cię nie kocham?
Zawsze jak dostaję kwiaty od ciebie, ja nie wiem, dlaczego tak jest.
Przestań, bo te, bo te stoją długo.
Myszy nawet tygodnia nie mają.
No to chyba jest problem tam, gdzie kupuję, tak? U, u, w kwiaciarni, a nie, nie z moją miłością do ciebie.
Ale zawsze od ciebie kwiaty mi zawsze szybko padają. Ostatnio na przykład od Krzysia dostałam kwiaty, które stały dwa tygodnie i się nic z nimi nie działo.
Ale to... Ale to nie były róże. I jaki Krzysiu? <laughs> To nie były róże, a jak ci przynoszę inne goździki czy inne kwiaty, no to one stoją faktycznie długo. Także
No to chyba znak, że nie, nie można wydawać pieniędzy na róże, bo to jest po prostu niewarte. Te kwiaty w dzisiejszych czasach są takie drogie. Ja uwielbiam dostawać kwiaty, ale nie lubię, jak te kwiaty stoją dwa trzy dni i one zaraz więdną. Bardzo mnie to irytuje.
przyjechaliśmy do Warsaw Padel Club i jest to w ogóle nowe miejsce na, na mapie Warszawy. Tam jeszcze się w ogóle robią prysznice, toalety, także to wszystko jest nówka sztuka. Tu jest pełno kortów, czwórki, dwójki. Tu są w ogóle organizowane też turnieje i można też ćwiczyć z jakimś trenerem, który jest mistrzem Europy, coś takiego. Także naprawdę miejsce godne polecenia, także chodźmy i pograjmy sobie chwilkę w padla.
Michael zafundował nam poranny rozruch, e, tak jak widzieliście. Jak sobie radziłam?
Jest, było okej, było okej.
Nie było tak źle, jak myśleliśmy, że będzie, prawda?
Ale w poniedziałek idziemy znowu. <laughs>
E, idziemy, a teraz z racji tego, że ty rano nam e, robiłeś rozrywkę, tak teraz ja cię zabieram na oczyszczanie buźki. Idziemy do Balance Space i tam będziemy dzisiaj oczyszczać e, nasze twarzyczki. Jak widzicie, moja twarz nadal prosi o pomoc o, po odstawianiu tabletek e, antykoncepcyjnych, także trzeba się za to wziąć i idziemy i będziemy dzisiaj próbować jakiegoś nowego sposobu, więc jestem mega ciekawa, jak to w ogóle się sprawdzi.
Ja dawno nie miałem, co prawda nie dbam tak o to jak ty. Ja może dlatego, że jakby nie mam jakiejś złej tej cery.
No masz na pewno lepszą niż ja.
Ale czasami jakieś wspomaganie warto sobie zrobić, dlatego lecimy.
Go! I Michael poszedł na pierwszy strzał. Pokaż się, bo śmiesznie wyglądasz.
Dzisiaj mam beauty day, proszę mi nie przeszkadzać.
Dobra, zatrzymaliśmy się na etapie, jak Michael skończył robienie swojej twarzy, upiększanie swojej buźki. Jak twoja buźka już nie jest czerwona, co nie?
Tak, już jest gitara.
Pięknie wygląda, masz takiego baby face'a teraz. Taka gładziutka, fajna.
Dziękuję.
I słuchajcie, ja miałam robić od razu po Michaelu, ale ogólnie w lokalu, czy w Beauty, w Beauty Space'ie i w lokalach obok padł im prąd. I co prawda to była usterka na dziesięć piętnaście minut, ale z racji tego po prostu by się przesunęło tam wszystko dziewczynom. Ja też nie chciałam, żeby przeze mnie miały później jakieś opóźnienia z innymi klientkami, więc się umówiłam na dzisiaj. Także wczoraj był beauty dzień dla Michaela, a ja dzisiaj ruszam na oczyszczanie swojej buźki. I w ogóle my nigdy nie robiliśmy tego, bo to był peeling węglowy, laserowy, jakoś tak to się nazywa, ale naprawdę jak widzę po Michaelu, jego buźka jest taka fajna, taka czyściutka, taka promienista, więc cieszę się, że dzisiaj będzie to robione u mnie i mam nadzieję, że coś mi to pomoże, bo nie dosyć, że mam wągry po prostu na nosie, to ja z tymi swoimi wypryskami na twarzy cały czas się męczę. Od rana byłam też u lekarza, na takiej kontrolnej wizycie, robiłam U S G piersi. Badajcie się, dziewczyny, to jest bardzo, bardzo ważne, żeby te piersi badać zarówno samemu, jak i żeby rzeczywiście chodzić na te U S G. I lekarz, patrząc na moje wyniki, co wam kiedyś opowiadałam, że byłam u endokrynologa z tą wysoką prolaktyną i tak dalej, powiedział mi, żebym się jeszcze zgłosiła i żebym porobiła dodatkowe badania tarczycy, bo właśnie te moje wypryski na twarzy i tak dalej mogą się wiązać z tym, że te wyniki moje nie są najlepsze, dlatego ja nadal będę walczyła, żeby tutaj jednak poprawić to i Was też zachęcam, żebyście takie badania regularnie wszystkiego robili, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne. Ty jesteś zmęczony, młody, co? Od rana była pani behawiorystka u nas, my cały czas tutaj Walczymy z naszym psiaczkiem, żeby wszystko było w porządku i z jego lękiem separacyjnym, dlatego dzisiaj miał od samego rana wizytę pani behawiorystki, trochę się pouczyliśmy, a teraz odsypiasz, co nie? Kolbi zawsze po takich wizytach behawiorysty jest taki zmęczony, że cały czas mógłby spać. Czy ty kiedyś zmądrzejesz? Masz już prawie trzy lata. Ty już musisz wydorośleć trochę, wiesz? Majkel przed chwilą wycisnął dwa soki pomarańczowe, z czego tutaj z tej szklanki wypił prawie wszystko i wziął moją szklankę i wypił jeszcze z mojej. A ja dostałam tyle, nawet nie wzięłam łyka.
Niech, niechcący. Aktualnie tutaj sobie z kimś piszę i jakoś byłem strasznie zamyślony. Ja, przepraszam, bo głupio mi teraz.
Dobra, chociaż dwa łyczki.
Mam ci do... Mam, <laughs> mam ci dorobić ten sok?
Nie, zostaw, zostaw, zostaw.
No dorobię ci, serio. Daj, dorobię ci. Zastanawiam się, co myśli sobie kurier, jak przychodzi do nas z kilkoma paczkami tygodniowo notorycznie, a czasami jest ich kilkanaście, jak są, jak, jak, jak jest sezon. Czy to jest kolejna paczka z ciuchami? Ty już zaczynasz upychać ciuchy swoje do mojej szafy.
Przepraszam bardzo.
Po raz, ko- po raz kolejny jest kupiona nowa szafa, a ty ciągle upychasz do mojej.
Kto ostatnio... A kto sprzedał ostatnio dużo rzeczy na Vinted?
Ty.
No, no to należy mi się coś nowego, prawda? E, przyszedł do mnie kolejny dresik, wiesz? Ty masz już dosyć moich kompletów dresowych, prawda?
Do, domyślam się.
Ale y, tu jest jakaś nowa kolekcja i po prostu ten materiał, wiesz, jaki on jest przyjemny, dotknij go.
Pokaż? Czekaj, czy, czy mam yy, ten, czy nie mam br- brudny.
Nie masz brudnych rąk, bo on jest biały.
<gasps> Ale ładny ten, bez kitu.
Taki przyjemny. Zarąbiste! I zobacz, ja zawsze mam spodnie ze ściągaczami.
Bardzo, bardzo ładne.
Tutaj mamy prostą nogawkę, więc to jest coś innego niż zwykle. I do tego jest bluza. Jak Ci się podoba? Pokażę Ci jeszcze bluzę. I też ma taki materiał fajny. Fajny, co?
Ładne, ładne. Okej.
Też mi się podoba.
Takie ładne rzeczy możesz dostawać.
<laughs>
Powiem wam, że po powrocie z Kenii jest mi tak ciężko dojść do siebie, do takiej, wiecie, motywacji, e, która powinna mnie napędzać. Czuję cały czas, jakbym zostawił cząstkę siebie w tej Kenii i chciał po nią wrócić, a nie mogę. I jeszcze ta pogoda, która jest za oknem, to ma tak na mnie duży wpływ, to mi tak jakby zabiera energię, e, że czasami w to nie dowierzam, ale być może też trzeba trochę swój mindset przestawić na to, e, że wróciło się z sielanki, wróciło się z tego miejsca, gdzie było tak pięknie, ale to zaraz minie miesiąc od, od, od naszego powrotu, a ja dalej cały czas bujam w obłokach i jestem tam, tam, het, daleko. I moi drodzy, mówiąc, <laughs> mówiąc wam o słońcu, w tym momencie <laughs> wyszło słońce, nie kłamię was, dlatego e, chyba ktoś mnie tam u góry musi słuchać, także możecie mi dać znać, jak wy siebie motywujecie właśnie w takiej aurze, jaka u nas panuje.
W naszym pięknym kraju i może coś od Was podbiorę i czym się zainspiruję. Nie ukrywam, że my cały czas sobie myślimy, gdzie byśmy mogli wybyć w jakieś piękne, ciepłe kraje na tydzień albo nawet na dwa przy takim idealnym scenariuszu. Cały czas myślimy, na razie na myśleniu się skończy i na przeglądaniu ofert, ale nie możemy się ruszyć z tego względu, że mamy trochę pracy. Mamy też klientów, którzy tam nam zlecili kilka ciekawych projektów i po prostu musimy na razie siedzieć na tyłku. Dlatego też dla takich osób jak ja, którzy mają overthinking, aż ponadto mają ten overthinking, co mnie to bardzo denerwuje, to najlepszą terapią dla takich osób właśnie jest praca, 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 jeszcze raz praca, dlatego tym się zajmijmy, a kwestie związane z moją egzystencją <laughs> odstawiam w tym momencie na bok, niech się dzieje co chce. Także tym akcentem kończymy ten mój wywód. Nie wiem, czy go zrozumieliście, czy nie. Mam nadzieję, że dobrze przekazałem swoje myśli. No, tyle, tyle. Ja chcę, ja chcę na wakacje.
Wiesz, że za tydzień... A wiesz, że za tydzień jest tłusty czwartek? Trzeba znaleźć jakąś dobrą pączka- pączkarnię w Warszawie.
To na tłusty czwartek mogę czekać, już nie jest mi źle.
Nie znam drugiej osoby, która robi lepszą carbonarę, dlatego dzisiejszego dnia poprosiłam mojego narzeczonego, żeby tą carbonarę mi przygotował. I pierwszy raz próbujemy carbonarę z guanciale.
Tak, i w ogóle to guanciale nie wiedziałem, ale ono jak ma tą skórkę, to tam ma pełno włosów. Ja to wszystko wycinałem.
A, dobrze, że ja tego nie widziałam.
O, to było obrzydliwe. E, tak, zawsze robiłem ze śmietaną carbonarę, ale nie powinno się robić ze śmietaną. Delikatnie jej dawałem, co prawda, no ale dodawałem. E, kiedyś mieliśmy z chłopakami konkurencję i każdy mnie tam e, mocno strofował, że, że używam to ze śmietaną, ale faktycznie powinno się robić lepiej z, bez śmietany i właśnie z tym, z tym tłuszczem od guanciale.
Ze śmietankę. Okej.
I właśnie to wszystko dodałem, czekamy na makaron i zaraz będziemy jeść.
Już się nie mogę jej doczekać.
Tak, to jest nasze guanciale, pięknie zrobione.
Pięknie wysmażone.
Tak, tak jak powinno być.
Czekam, czekam, czekam. Prezentuje się to naprawdę dobrze.
Wszystko jest przykryte pod serem, ale po prostu ja uwielbiam ser, mogę to jeść tonami.
Ty zawsze sobie dajesz tak dużo tego parmezanu, a jak jesteśmy we Włoszech, jesteśmy w jakiejś restauracji, to zawsze prosisz, czy mogą ci donieść więcej parmezanu.
I, przy, i zawsze mi taki, taki kuferek przynoszą z parmezanem. Także to znak, że musimy do Włoch się wybrać.
O Boże, tak.
I właśnie taki city break w tych Włoszech może być um, dla mnie lekiem na moją egzystencję bolącą. <laughs>
<laughs> Myślę, że to by ci na pewno pomogło. I kochani, ja się z wami żegnam. Był to taki domowy, luźny vlog, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się już niebawem w kolejnym. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru. Nie wiem, kiedy ten film zobaczycie. Buziaczki. Pa, pa.